Ze Słowem Bożym, które przypada na 33. niedzielę zwykłą, wchodzimy do niezwykłego pomieszczenia, do Muzeum Błogosławionego Księdza Bronisława Markiewicza. Ten błogosławiony poprzez szczególną asystencję łaski Boga miał wgląd w przyszłość. Niejednokrotnie nazywany jest prorokiem. Mówił o tym, co czeka Polskę w przyszłości, jakie zadania wynikające z powołania, które nadał Pan Bóg. Sięgamy do księgi proroka Malachiasza i czytamy takie słowa. Nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni i wszyscy czyniący nieprawość będą słomą. Spali ich ten nadchodzący dzień. Słowa, które zapowiadają przerażającą ciemność. Ale druga część tego proroctwa Malachiasza jest dla nas jakby światłem. A dla was, czczących moje imię, wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. Te słowa z pierwszego czytania nadają jak gdyby kierunek naszej refleksji nad Słowem Bożym, które wyraźnie mówi o tym dniu, w którym Jezus Chrystus przybędzie do nas, aby nas osądzić. Czy byliśmy i czy jesteśmy po stronie prawej, czy też po stronie lewej? Czy jesteśmy po stronie prawa Bożego, czy też przeciwni temu prawu Bożemu? Tak jak zaznaczyłem, znajdujemy się w Muzeum Księdza Bronisława Markiewicza, a konkretnie w pokoju, w którym spotykał się z wychowankami. To błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz tak wiele mówił o powściągliwości i pracy.
I mając na uwadze jego refleksję na ten temat, możemy stwierdzić, że święty Paweł w liście do Tesaloniczan mówi wyraźnie: nie sięgajcie do niepotrzebnych rzeczy, bądźcie powściągliwi. Przede wszystkim podejmujcie pracę i niech ta praca przede wszystkim pokazuje wasze dążenie do Boga, który nam nakazał czynić ziemię poddaną. To słowo, które mówi do nas święty Paweł, ono też pokazuje ciemności i światło. Ciemności panują w sercu człowieka, który jest daleko od Ewangelii, od Słowa Bożego. Ale jeżeli człowiek ma w sercu swoim światło, może być pomocą też dla drugich. Ma światło, które pochodzi ze Słowa Bożego, które pochodzi z kontaktu z Bogiem, z modlitwy. Święty Paweł wyraźnie mówi, że światło, które w nim przebywa, może być pomocą dla innych. I trzeba brać przykład z tych, którzy idą właściwą drogą. Kiedy sięgniemy do Ewangelii Świętej, przypadającej na tę niedzielę, to widzimy, że ona przedstawia przed naszymi oczyma ogromne ciemności. Naród wystąpi przeciw narodowi, będą wielkie trzęsienia ziemi. I Jezus mówi: strzeżcie się, żeby was wtedy nie zwiedziono, bo pojawi się wielu fałszywych proroków i będą mówić: to ja mówię prawdę, to ja wskazuję na dzień, który jest ostateczny. Jezus mówi: nie podążajcie za nimi. Ale też Jezus wyraźnie mówi, że będzie to wielki czas próby.
Kiedy sięgamy do wypowiedzi błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza na temat przyszłości, ośmielamy się stwierdzić, że był on prorokiem, któremu Pan pozwolił wniknąć w przyszłość. Ksiądz Bronisław Markiewicz zapisał w Boju bezkrwawym, w maleńkiej sztuce teatralnej, odniósł się do słów, które według niego wypowiedział Anioł Stróż Polski. Wy, Polacy, przez ucisk niniejszy doświadczeni, oczyszczeni, poniesiecie ratunek innym narodom. I na innym miejscu błogosławiony Bronisław Markiewicz mówi, że Polacy zaniosą ratunek nawet narodom niegdyś wrogim. Zastanawiamy się, czy przy dzisiejszych różnych ciemnościach spowodowanych wojną, różnymi bardzo trudnymi przypadkami, a jednocześnie biorąc pod uwagę ciemności, na które wskazują fałszywi prorocy, człowiek pyta, gdzie jest światło? Światło jest tam, gdzie jest Słowo Boże, które stało się ciałem w życiu świętych i błogosławionych. Słowo Boże, to ono nadało kierunek życiu każdego błogosławionego i świętego. Święty Jan Paweł II, gdy był w 2002 roku w naszej ojczyźnie, odwołując się do dzienniczka świętej siostry Faustyny, powiedział: niech się spełni ta obietnica Chrystusa, że stąd wyjdzie iskra, czyli światło, które przygotuje świat na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa. To święci i błogosławieni, którzy kierowali się Słowem Bożym, Mają dla nas światło, nie fałszywi prorocy, nie ci, którzy będą wzbudzać w człowieku lęk, ale ci, którzy wyraźnie mówią: w Chrystusie Jezusie, jedynym Zbawicielu świata, jest nadzieja, jest światło. I dlatego też, tak jak mówi do nas werset przed Ewangelią Świętą, trzeba nam to słowo przyjąć. Nabierzcie ducha, podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie.